Cześć, jesteśmy dzisiaj w Gruszewni w gminie Kłobuck i chciałbym Wam pokazać ten nowy, blisko czteroletni dom o powierzchni sto dwadzieścia jeden metrów. Zapraszam. Jesteśmy teraz na parterze domu. Tak jak Wam mówiłem, ma on sto dwadzieścia jeden metrów powierzchni użytkowej. Zbudowany jest w technologii kanadyjskiej, czyli w ścianach mamy dużo drewna, a z zewnątrz jeszcze jest dodatkowo ocieplony styropianem. Tutaj duży trzydziestoczterometrowy salon z wyjściem na jeszcze większy taras. czterdzieści metrów tarasu i duża działka. Serce każdego domu – kuchnia. Duża, poręczna, y, z dużą ilością blatów i także z miejscem y, na stół. Tutaj obok za ścianą mamy jeszcze spiżarnię, gdzie możemy przechowywać różne produkty. Jesteśmy teraz na poddaszu użytkowym. Mamy tutaj w sumie trzy pokoje. Dwa z nich przeznaczone dla dzieci. Tuż obok mamy dużą, przestronną łazienkę z wanną oraz miejscem przewidzianym na pralnię. Naprzeciwko łazienki garderoba. I ostatnim pomieszczeniem jest duża, przestronna sypialnia z szafą. Jeśli szukasz nowego, małego domu dla swojej rodziny, zapraszam do kontaktu.
Ooh, you're so good. Every day I hear the words all from you.